Szanowni Państwo, burmistrz Piaseczna zapadł na ciężką chorobę. Chorobę, która sieje spustoszenie w całym w ogóle obszarze samorządów, polityków i aktywistów w całej Europie. Tą chorobą jest gorączka nienawiści do kierowców. Objawy tej choroby widzimy tutaj w Piasecznie, przy ulicy Puławskiej, która to ulica w tej chwili jest zwężana. Burmistrz zdecydował o zainwestowaniu ogromnych środków nie po to, żeby mieszkańcom Piaseczna życie ułatwić, ale po to, żeby im życie utrudnić. Chorobie tej towarzyszą inne objawy, wśród których można wymienić puste obietnice, dlatego że już przed rozpoczęciem tej inwestycji słyszeliśmy o planie zwiększenia rozmiarów zakresu działania komunikacji publicznej, która ma zrekompensować utrudniony ruch ulicą Puławską. Ta obietnica nie została zrealizowana, nie są podejmowane żadne działania w tym kierunku. Obserwujemy zalew propagandy. Propagandy, którą obserwowaliśmy m.in. na portalu naszepiaseczno.pl, gdzie pojawił się najwyraźniej sponsorowany przez miasto Piaseczno artykuł eksperta dowodzącego, że z wielu różnych przyczyn powiązanych z ekologiczną ideologią ta inwestycja jest uzasadniona. W tym artykule znaleźć można było takie kwiatki jak odwołanie się do rzekomo pozytywnego przykładu ulicy Świętokrzyskiej w Warszawie, która jest właśnie doskonałym przykładem na to, jak po zwężeniu ulicy dochodzi do jej zakorkowania i całkowitego uniemożliwienia płynnego ruchu samochodowego w tej okolicy. Kolejnymi objawami tej gorączki nienawiści do kierowców jest podwyższanie opłat. Mamy już zapowiedzi, że w centrum Piaseczna wzrosną opłaty dla parkujących samochodów i to jest również zbieżne z tym, jak się zachowują samorządowcy Platformy Obywatelskiej w innych miastach, na czele oczywiście z Rafałem Trzaskowskim w Warszawie, gdzie nieustannie poszerzana jest strefa płatnego parkowania i nakładane są kolejne opłaty. Przebudowa ulicy Puławskiej będzie szkodliwa dla mieszkańców, powodując zakorkowanie tej kluczowej dla Piaseczna ulicy, powodując, że mieszkańcy Piaseczna będą musieli kolejne godziny spędzać w korkach wjazdowych i wyjazdowych do i z miasta. Jest również szkodliwa dla środowiska, wbrew deklaracjom burmistrza, dlatego że większe korki będą oznaczały większą emisję spalin, co przełoży się na gorszą jakość powietrza, jakim mieszkańcy Piaseczna oddychają. Ja pozwolę sobie na zakończenie wyrazić nadzieję, że mieszkańcy Piaseczna godnie podziękują burmistrzowi w kolejnych wyborach samorządowych i swoje poparcie przeniosą na Konfederację, która jest jedyną w tej chwili w Polsce partią, która walczy w obronie praw kierowców zarówno w Piasecznie, w całym okręgu podwarszawskim, jak i w ogóle na terenie całej Polski.